Sponsorem odcinka jest P S B Mrówka, Czechowice Dziedzice. Polski sklep z wszystkim, czego potrzebujesz do domu i ogrodu. Od narzędzi po dekoracje, od roślin po farby. Wszystko w jednym miejscu. Sprawdź ofertę na Drzymały czternaście, Czechowice Dziedzice.
Witamy podczas kolejnej akcji Świeć przykładem. W dniu dzisiejszym odwiedzamy całą gminę Bestwina. Chcielibyśmy podczas tego pierwszego wejścia w tym nowym roku podsumować ubiegły rok, za cały ubiegły rok na terenie całej Komendy Miejskiej Policji w Bielsku-Białej, czyli w mieście Bielsko-Biała i powiecie bielskim doszło aż do dziewięćdziesięciu dwóch wypadków drogowych. Szczęśliwie było tych wypadków mniej niż rok wcześniej. Niestety mieliśmy aż siedem ofiar śmiertelnych, w tym aż cztery osoby były to niechronione, niechronieni uczestnicy ruchu drogowego, były to osoby potrącone przez samochód poruszające się pieszo. Stąd widzimy, że te akcje są na pewno w dalszym ciągu potrzebne i chcielibyśmy zaapelować początkiem roku do wszystkich o zachowanie szczególnej ostrożności, zwłaszcza w rejonach przejść dla pieszych. To dotyczy zarówno kierujących, jak i pieszych. Obserwujmy całe otoczenie drogi i podejmujmy decyzję o wejściu na pasy w momencie, kiedy jesteśmy pewni, że samochód i że kierowca w, samo-, w samochodzie, który się do nas zbliża, nas widzi. I apel do kierujących: zwolnijmy, tak jak nam przepisy nakazują, w rejonach przejść dla pieszych i umożliwimy bezpieczne przejście pieszym na drugą stronę ulicy.
Sponsorem odcinka jest P S B Mrówka, Czechowice Dziedzice. Polski sklep z wszystkim, czego potrzebujesz do domu i ogrodu. Od narzędzi po dekoracje, od roślin po farby. Wszystko w jednym miejscu. Sprawdź ofertę na Drzymały czternaście, Czechowice Dziedzice.